Toberek, serdecznie witam z tej pięknej wioski. Jak się wam ta wioseczka podoba? Hmm? No nie jest zła. Mogłaby być lepsza, ale <laughs> nie jest zła. Zawsze może być lepsza, nie? Ale tu przewaliłem trochę sprawę, wiecie? Bo trochę zająłem się pobocznymi sprawami, a nie villagerami i prawie mi, mi kurde zombiaki wszystkich villagerów e, e, wcieli, czy jak to powiedzieć, kurde. No nie mam, ale udało się mi tutaj upolować chociaż kilku villagerów. Także ta wioska ma szansę się rozwinąć. Tu jedynie się mi udało. O, to jest jeden villager zamknięty. Gdzieś jeszcze drugi villager. Chyba pięciu mam ich. Już dokładnie nie pamiętam. O, tu gdzieś beczką się zajmuje. Nie, to, to e, rybak. Gdzieś tu miałem jeszcze. O, trzeci. To już jest trzech, to już jest dobrze, nie? Ale gdzieś jeszcze miałem. Aha, tutaj żem zapakował jednego. O, o. Zapakowałem w ziemiankę, bo nie chciał mi do łóżka iść. O. I tu jest czwarty sobie czeka. O. Czterech villagerów mam. To jak się postaram, to może się rozwinie ta wioska, a chciałbym ją chyba trochę rozwinąć, bo jest to fajna wioska. A dlaczego? To jest niespodzianka, bo ja sam nie wiedziałem o tym, że taka możliwość istnieje i cały, yy, znaczy się jak ja już wiem, o co chodzi, po prostu yy, cofnąłem film, yy, nagranie. Bo na, ja zawsze nagrywam, kończę, to sobie robię kopię zapasową i tym razem skorzystałem z kopii zapasowej, żeby cofnąć grę. Bo jest pewna e, rzecz się mi przytrafiła, której nie przewidziałem, ale nie chcę zdradzić tajemnicy. Co nas spotka, ja już wiem, ale nie szkodzi. Za to przynajmniej się przejrzałem, ojej, tu robiłem fotę i nie dałem sobie tego, żebym widział. O. I teraz tu sprawdzę, czy ja wszyściutko mam. Bo słuchajcie, widzicie, a ja tradycyjnie, aha, to mam, to mam, kilofy, mam, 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 mam. O, wszystko powinienem mieć. Co powinien, hełm złoty też mam na wypadek. I widzicie, tradycyjnie sobie zbudowałem tutaj jakąś pakamerkę i z portalem jednak tutaj, żeby mi tu żadne e, e, moby z portalu nie przechodziły do wioski.
No i sobie zbudowałem. I udało się mi wyjść w neterze nawet w dość przyjemnym miejscu. Ale będę musiał to wszystko od nowa kopać, bo no tak to już jest, źle to poprzemyślałem. Dobrze, wchodzimy i zobaczymy, co tutaj jest. O, tak. O, no, o proszę. Gdzie się znalazłem? No dość dobrze, nie? Trochę tutaj jest, ale tutaj jest, no git. Tak bym powiedział. Dobrze, to tutaj sobie, ja już sobie robię to, co chciałem zrobić. I to trochę potrwa. Ja zrobię trochę cięć. O, w filmie. Ojej, tak może wysoko nie, bo to mi nie potrzeba, nie? O. No i tak wygląda ta moja baza. Już skończyłem. Tutaj w Netherze, przy tej wiosce. No i teraz chciałem wrócić do wioski z powrotem. I co się okazało? No spróbujemy, czy to to samo się mi stanie, czy nie. O! Tak, budowanie. O jeny! Co jest? Kurka wodna, gdzie ja się znalazłem? Powiedzcie mi no raz. Co to się stało? O, proszę! Tego nie, jeszcze nigdy nie miałem. Poznajecie, to jest komnata prób. I ona miała wybudowany portal. No też coś takiego. Proszę. O, i tu nawet jeden kuferek mam. Hm? O, co tutaj jest? Plastry miodu. Ja, ja to mam neterytów dużo. Ja sobie nawet wziąłem trochę, jakbym miał problem. To po drodze, bo ja już wiem, o co, o co tu biega. Te to sobie wezmę, może nie, jednego wezmę. Tutaj sobie zabuduję. O. A te? Może wezmę te płytki, może się mi przydadzą. Nie no, będę kopał i to będę miał. Nie, no chociaż coś to sobie wezmę. O, tyle to sobie wezmę. Te złoto też tutaj zostawię. O. I teraz będę chciał się dostać do tego portalu. Sobie to obejrzeć. O, tu bym mógł od razu zabudować to ładnie, no.
To może wezmę jednak, jednak się zdecyduję na te półpłytki. Nie, ja tylko tak jedno, żebym nie spadał, tak jak, bo nie będę wiedział gdzie, co, jak. I o, i tak to jest. Tu się podniesiemy, nie? Dobrze, że tu żadnych już łotrzyków nie ma, bo bym dopiero miał, nie? A tak spokojnie mogę. O, tak i jestem. O, proszę. W komnacie prób. Tego się nie spodziewałem, wiecie? No i zresztą nie wiem, czy to tak często jest, się spotyka, jest portal zbudowany czynny w komnacie prób. Ale ja, słuchajcie, ja nie będę teraz testował komnaty prób, ale chcę znaleźć wyjście. Ja sobie tu zapisałem i nie wiem, czy mi to wypali. Tak, ja mam trzydzieści, bym miał wyjść trzydzieści minus trzydzieści pięć, no gdzieś w granicach dwudziestu, bo od zero przecinek cztery do pięćdziesiąt pięć, minus trzydzieści pięć to jest x, nie? Na poziom siedemdziesiąt dwa, a Z pięćdziesiąt jeden, czternaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia, ja pięć tysięcy sto czternaście, to gdzie by to zrobić? Zaraz, jak tutaj to rośnie? Tak. Tu maleje, a mi musi wzrosnąć. Czyli muszę iść w tą stronę, nie? Ja nie mogę iść od razu, bo ja już patrzyłem, ta, ta komnata jest pod morzem. Muszę gdzieś poziomo przejść, bo chciałbym dojść do wioski. Nie wiem, czy się mi uda, ale spróbuję. Tu. Tą lampę by wybił? Tak. siedem. I tu dojść do trzydzieści pięć, no chociaż dwadzieścia trzy, trzy, minus trzy tysiące pięćset dwadzieścia, trzydzieści. O, tak by najlepiej było. I później, jak to by było? Tu mam pięćdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa. No to mi wyjdzie. No pewno, że wyjdzie. Spróbujemy. Nie wiem, czy się mi uda, czy jakiś pułapek nie znajdę, ale spróbujemy. Tą wybijemy. O. O. Ojej, co to za kilo ja mam ten mocnym uderzeniem? Nie. Ten delikatny. No to co tak on ma, co na trzy robię. O.
O, tak. I co teraz rośnie? dziesięć, a tu maleje. No to muszę próbować tą stronę. Oj! Ojeny! O kurka wodna. A co ja tu mam, żeby przejść? To jest dalsza część tej komnaty. Ojeny. To jest potężna komnata. Nie, ja sobie zrobię tutaj przejście, jak już robię na tej wysokości, to mi to pasi. A ile mam tutaj tych? dziesięć. Może mi starczy kamiennych. Jak nie, no to z netraku zrobię, nie? Może tak. O, tutaj sobie pochodnie postawię. O. I teraz spróbujemy to sobie zrobić. Tutaj też znowu chyba skróty zrobię, ale zobaczymy, jak to wyjdzie mi. Pomyślę, że to jest zbyt nudne. Ale czy mi starczy dziesięć? Dwa, jeden. Starczyło! No super! O, idziemy prosto. Idzie na tym stawiać? Idzie na tym stawiać. O, jest. Super, a później sobie zrobię to. Poznaczę. Ojeny. A to jakieś wody, coś. Żebym ja się na, gdzieś na jakąś jaskinię z wodą nie napatoszył, wiecie? Tego się boję. Ojeny. Tak, tak, tak przykleił. Nie da rady. Hm. Dobrze, niech sobie będzie. A tutaj jest zejście na dół. Dobrze. Teraz nie patrzę. Na, na to przyjdzie czas. Oj! Dalej! O jasny gwint. A ja nie mam czym. No i co ja zrobię? dziesięć to mi jest za mało. Rzeźbionego jedenaście. Tu będzie więcej. Będę musiał z neteraku jechać. No. Nie, nie, nie wydam.
No, żeby tutaj żaden łotrzyk mi. Tylko sobie później wybuduję, jak będę chciał. A teraz neteraku lecę. No to mam, ja kurde. Gdybym wiedział, to on sobie wziął więcej bruczku czy czegoś i by było fajnie, nie? A tak? No też będzie fajnie. A co? No? O. O. Nie, ja mogłem spróbować, to wcale nie było tak daleko, nie? No ale nie spróbowałem. Tak? Chyba już więcej nie będzie tej komnaty prób tutaj, nie? Zobaczymy, co tu mnie spotka, bo widzę, że grube ściany są. O jeny. O. Wow, groty. Hm. O jeny, jeszcze wiedźma. No to też coś mi tu potrzebne jest wiedźma, nie? O kurka wodna. No, że się tutaj gdzieś nie wpakował, ale chyba nie. Ojej, gdzie to to jest? O jasny gwint. Tutaj nie, tutaj jest zamknięty teren. Dobrze, idę. Próbuję. To mam do stracenia. Teraz muszę i tak gdzieś wyjść, bo teraz będę się starał wyjść. Znowu, o jeny, jeny, tak myślałem, że tu same będą kłopoty. No. O jeny. Co tu zrobić? Zrobić takie przejście? Spróbuję. Hmm? Najgorzej jak łucznik będzie, zacznie strzelać, to mnie zestrzeli. O, już brukowany łupek mam dość dużo. To już nie będę tego. O. O, już jest jeden łotr. Ale on sobie będzie spokojnie. Tam jest chłopak bombowy. Kurka wodna. O, i jeszcze. O. No, będę musiał się, bratku, o, za-, zabić. Bo ty będziesz największym szkodnikiem tutaj, no. O, jeny. A tu gdzie on doszedł? O, żeż. Te łotry paskudnie.
Kurka wodna nie idzie ich upolować? Jak to się z nich pozbyć? Hmm? Ale ich tu jest. Hmm. To bym musiał zejść na dół. O. I jeszcze jeden. O, jest. No i może teraz chwilę będę miał spokoju i tu sobie ładnie dojdę. Ojej, jeszcze wiedźma mi tu potrzebna. No. Ja nie chcę wiedźmy. No. O jeny, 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 jeny. O, o jeny, dostałem się w pułapkę. Trochę muszę ucieknąć, żeby oprzytomnieć. Najedź się. Coś idzie za tobą? Nie. To jest szansa, że się mi uda teraz. O jeny, jeny, jeny. Co za łotry paskudne. O jeny. Tu. Tak. Tak jest. I tu będziemy iść dalej. No, udało się. O jeny, jeny. Co za łotry paskudne. Nie tak prosto. Myślałem, że będzie tak cacy, a tu kurka wodna. O jeny, to ja muszę rybki się najeść. Hmm? Teraz nie będę się rudami zajmował, tylko idę do przodu. No. O jeny.
To tak jakby gdzieś spawner był ich tutaj, nie? Ale ja nie. Ja chcę tylko zrobić ładne przejście do wioski, do wioski. Może się mi uda. No, bardzo bym chciał. Tak, a jeszcze i dużo mam? Ojej, no trzydzieści pięć zero dwa, a muszę mieć... Nie, to nie jest tak daleko. dwadzieścia parę już mi starczy. trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia. Już będzie dobrze. Może się uda i w górę. Hmm? No zobaczymy. Ale tu hula wiatr, czyli są duże gdzieś te. Tak? Ile? dziesięć mam? Tak. czternaście. A już jest dobrze. Nawet teraz to już czternaście już jest dobrze. No. O, a co tu? Kaczki są? No to jest nieco żaby chyba. O, proszę, to już jest prawy sukces w poziomie. A i teraz do góry, żebym dobrze wyszedł. O, to może jeszcze tak trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć mam. O, tak. dwadzieścia trzy. O, tak. Co jeszcze robimy? Nie. Tak, starczy. dwadzieścia osiem. Pewno też trzydzieści, starczy mi. I teraz spróbować to będzie chyba w tą stronę. Nie wiem, ale zobaczymy. Tak. osiem. Maleje. osiem. A muszę właśnie w kierunku malać. Dobrze. To jest dobrze. O. I teraz tu zrobimy. Zobaczymy, gdzie my wyjdziemy. Jak się nam to uda, nie wiem. Tak jest, jest. Ojeny, znowu jakaś dziura, no nie. Znowu będą kłopoty? Hmm? Może nie będą kłopoty. No.
O jeny, ale tu dziursko. Może gdzieś tutaj sobie oświetlę, żebym widział jakiegoś łotra, jakby szedł. No. O, jest, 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 jest. Kurde, bemele. Próbujemy. Tak, uda się mi. Tak, ile jest? pięćdziesiąt dwa. O, to już blisko, blisko. siedemdziesiąt dwa. dwadzieścia jeszcze tylko, no. O, słychać już jakieś świnki. To już jest dobrze, nie? Czy, tak, to już jest dobrze, jak słychać świnki. Tylko żebym w patyku nie wyszedł, nie wiem. <laughs> No to wyjdę. Bo naprawdę nie wiem dokładnie, gdzie wyjdę. O, to już wiatr słychać, czyli już nie pięćdziesiąt osiem, no tak jest. Nie wiem, czy to ja na siedemdziesiąt poziom wyjdę, czy trochę niżej, czy trochę wyżej, bo tam jest dość nierówny teren. Także różnie to może być. O, ziemia. Zaraz, zaraz. Tak, ziemia. To może już, już grunt jest, bo jest też sześćdziesiąt dwa, a siedemdziesiąt to już jest niedaleko. No, jeszcze nie. O jeny, klekoty, to jest noc. Kurka wodna przyjdzie mi walczyć z klekotami. Dobrze, że tych villagerów żem pozatykał, to mi nie grozi. O, jest! Gdzieś wyszedłem, ale gdzie? O i znowu jakaś wiedźma. Co ja mam z tymi wiedźmami? Hmm? No, będę uciekał. Gwiazdy świecą. Jest wioska. O jany, jany, jany. Jany, jany. Tak jest. Żebym się nie nadział na wiedźmę. Daj się.
Jestem w wiosce. Jestem w wiosce. Gdzie koło czego, koło tego drzewa jestem. Dużego. <laughs> Gdzie ta wios- wiedźma była? Hmm? Gdzie ta wiedźma była? Paskudna. Hm. A tam są, o, ho, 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 ho. Nie wiem, gdzie one są. W każdym bądź razie może mnie się uda gdzieś wyprzespać. Gdzieś tutaj jest wyrko? Nie ma wyrka. To muszę gdzieś gdzie indziej ucieknąć. O, tu. Tu będę miał wyrko. O, udało się, no zwycięstwo. Jak nie wiem co. I teraz tak. Tę wioskę nazwę. Myślę, że to będzie Komnata Prób. Wioska Komnata Prób, bo udało się, wszystko się udało. To ja sobie wezmę teraz tablicę. O. Tak. I Komnata Prób. Pomysł Chezjusz. <laughs> Tak to też może być, nie? I tu nazwę to Komnata Prób. Tak. O, tutaj jeszcze schodów nie ma, nic nie ma. Nic tu żadnej nie będzie wiedźmy? Nie? Ge, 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 ge. O, gdzie ten dzwon jest tutaj? No. Tu będzie. Tak. Robimy, a może tu postawię, o. O jeny, nie tak krzywo. Komnata P R O B. Ojej. P R O B. O, jest. Tak. I tak to nazwę. Komnata prób. O. Oj. Hmm. Korci mnie jeszcze się tam wybrać trochę pochodzić. Po tym zimowisku, bo gdzieś w zimnym biomie też by się przydała jakaś wioska. Nie wiem, zadecyduję, co będę robił. Czy już zacznę neterem przebijać się do Piniówka, czy jeszcze się wybiorę tam. Nie wiem. Ale korci mnie. To już będzie w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!